Witam Państwa serdecznie na portalu edukacyjnym Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego na pierwszym webinarium zatytułowanym Hipercholesterolemia rodzinna. Witam serdecznie naszych ekspertów, pana doktora Krzysztofa Chlebusa, pana profesora Piotra Jankowskiego i pana profesora Jarosława Kasprzaka. Ja nazywam się Marcin Gruchała. Proszę Państwa, nasze dzisiejsze webinarium będzie dotyczyło hipercholesterolemii rodzinnej, najczęstszego schorzenia uwarunkowanego genetycznie, związanego od najmłodszych lat z bardzo wysokim poziomem cholesterolu LDL w surowicy krwi, a co za tym idzie, przedwczesnym rozwojem miażdżycy i bardzo wysokim ryzykiem sercowo-naczyniowym prowadzącym do przedwczesnych zgonów, przedwczesnych zawałów, do rewaskularyzacji, do udarów mózgu. To schorzenie, które rozpoznajemy zdecydowanie zbyt rzadko. Nasi eksperci posiadają ogromną wiedzę i doświadczenie w zakresie rozpoznawania i leczenia hipercholesterolemii rodzinnej, którą się dzisiaj z nami podzielą.